Siema, witam ponownie w niedzielę. Wiecie co, tak sobie patrzę tego Bitcoina i sobie stwierdziłem, nagram taki szybki filmik, bo zauważyłem dosyć ciekawą rzecz, więc się nią podzielę. Może będziecie się z tym gadać, zgadzać, bądź nie. W każdym razie, no, zaczynamy. <clears throat> Więc tak, mieliśmy tutaj te wzrosty już, no, już dawno, nie? Wakacje, tak, zauważcie, mamy tutaj silny wolumen przy tych wybiciach i tak samo tutaj, szczególnie tutaj ten skumulowany, tak, więc stwierdziłem, że to jest ta strefa dosyć silna, w której ciężko będzie cenie, no, wybić dołem, nie? Ponieważ po prostu były tutaj duże zakupy. I teraz tak, był tu powrót, już wolumen był mniejszy, więc wydawało się, no dobra, okej, nie ma tutaj już podaży, tak? Będzie tutaj to zbierane. Było rzeczywiście, była jakaś tam reakcja do góry i stworzył nam się, co? Range, tak? Można to tak ująć. Niestety potem w wyniku tam różnych danych, mniejsza o te dane, <laughs> zaczął znów Bitcoin spadać przy naprawdę silnym spadkowym wolumenie skumulowanym. Tutaj mamy na zwykłym, największe zebranie jest właściwie z dzisiaj. I mamy tu lekkie przekroczenie tych range'ów, tak? Tych tutaj w sumie dwóch można ująć. To jest taki bardziej aktualny, ten jest już starszy. No ale one wiadomo razem mają znaczenie. I trochę mi to przypomina pewną formację. Generalnie to wszystko tutaj wygląda jak taka jedna wielka reakumulacja. Um, mówię w sensie price action, kształtu tego i zachowania wolumenu na, na tych poziomach właśnie siedem pięćset i siedem. <clears throat> I mamy tu takie coś, szybkie wyjście i lekki powrót na znaczącym wolumenie, co oznacza jakieś zakupy i usytuowanie tej świecy z wolumenem przypomina mi bardzo formację Spring, tak? Mówię dokładnie o tym tu momencie. T S O to jest właśnie Terminal Shake Out, Shake Out, czyli w nawiasie Spring. Shake Out to jest takie właśnie wytrząsanie słabych rąk, tych, co się boją, co sprzedają, a następnie jakby testowanie tego poziomu przy tym oczywiście, a następnie szybkie wyjebanie. Możliwe, że właśnie teraz mamy z tym do czynienia. Podkreślam, możliwe, ja nie jestem pewien, tak? Tylko po prostu tak mi to przypomniało ten schemat, tak? Z Wyckoffa. I dlatego tym się też z wami dzielę. Zobaczcie, tu był jakiś pierwsza reakcja, Automatic Rally, tak? Jakieś tam klimaksy były pierwsze i jak tutaj sobie to porównamy, to właśnie to jest ten moment tych klimaksów, y, automatic railingów, tak? I mamy potem już powrót. Ja wiem, możecie tu powiedzieć, że na siłę coś szukam, coś widzę, co chcę widzieć. Może tak być, oczywiście może. Równie dobrze może być tak, że Bitcoin sobie zawróci na mniejszym wolumenie, szczególnie mniejszym skumulowanym, na przykład dojdzie gdzieś dotąd ten skumulowany, a potem będziemy dalej niestety szorować dno. I, i, i należy wziąć to pod uwagę. Natomiast moim zdaniem teraz można było kombinować na przykład z jakimiś pierwsi, pierwszymi zakupami, jeżeli e, zrobi nam się swing jakiś tam większy, plus powrót na mniejszym wolumenie, tym razem spadkowym, tak?
to może zrobić zakupy ponowne. I tak, tak, tak ja to widzę, nie? To jest taka szybka analiza, tak na, tak, taka niedzielna, szybka <laughs> słowo na niedzielę dla inwestorów. <laughs> Bo Bitcoin cały czas chodzi, nie? No, no chyba że chcemy bawić się w kontrakty, no to wtedy trzeba czekać do jutra. Czy, czy ja kupiłem? Nie, nie kupiłem, ale jeżeli zobaczę jakiekolwiek oznaki, szybki wzrost, szybki, podkreślam, szybkie momentum, z dużym wolumenem i powrót z testowaniem malutkim, wtedy kupię. Wtedy już raczej nie będę miał żadnych wątpliwości. Miałem też wyjaśnić, a zapomniałem o tym, co to jest ta luka. To po prostu było, chyba że o tym mówiłem, nie pamiętam. E, zamknięcie kontraktów na Bitcoina, nie? Mhm. No i ostatnie newsy tam z, chyba z Chinami związane, tak? Jakieś tam były blokady znowu. Regulacje prawne, takie tam. No zobaczymy. Warto tego Bitcoina teraz szczególnie śledzić. Jeżeli cena będzie, zejdzie niżej, będzie testować i odbijać od e, tu tego sufitu, tak? Czyli nazwijmy to oporu, no to nie ma co sensu chyba Bitcoina łapać. No chyba że chcesz inwestować długoterminowo, no to spoko, możesz nas teraz go kupić, nie? Ale dla takich swingów, wiecie, jak chcecie na parę dni, parę tygodni, to lepiej to obserwować i być czujnym. Także to wszystko. A dziękuję, pozdrawiam.